Dzień dobry, chciałam zapytać, czym właściwie jest uchwała antysmogowa?
Już tłumaczę. Uchwała antysmogowa jest regulacją prawną, której zadaniem jest wsparcie w działaniach w trosce o czyste powietrze mieszkańców Mazowsza. Ograniczenia i zakazy wymienione w uchwale dotyczą wszystkich użytkowników urządzeń grzewczych o mocy do 1 MW, w których następuje spalanie paliw stałych, czyli w szczególności właścicieli pieców, kominków, kotłów, w tym kotłów wchodzących w skład zestawów zawierających kotły na paliwo stałe, ogrzewacze dodatkowe, regulatory temperatury i urządzenia słoneczne. Uchwała antysmogowa wprowadzona na terenie województwa mazowieckiego jest aktem prawa miejscowego i obowiązuje wszystkich mieszkańców województwa, samorządy oraz podmioty działające na jego terenie. Została przyjęta uchwałą Sejmiku Województwa Mazowieckiego nr 162/17 z 24 października 2017 roku, a 26 kwietnia 2022 roku przyjęto jej nowelizację. Uchwała antysmogowa obowiązuje od 11 listopada 2017 roku, a jej nowelizacja od 14 maja 2022 roku. Od 11 listopada 2017 roku można montować tylko kotły spełniające normy emisyjne zgodne z wymogami ekoprojektu wynikającymi z treści rozporządzenia Komisji Unii Europejskiej. Od 1 lipca 2018 roku nie wolno spalać w kotłach, piecach i kominkach mułów i flotokoncentratów węglowych oraz mieszanek produkowanych z ich wykorzystaniem, węgla brunatnego oraz paliw stałych produkowanych z jego wykorzystaniem, węgla kamiennego w postaci sypkiej o uziarnieniu od 0 do 3 mm, paliw zawierających biomasę o wilgotności w stanie roboczym powyżej 20%, np. mokrego drewna. Od 1 stycznia 2023 roku nie wolno używać kotłów na węgiel lub drewno niespełniających wymogów dla klas trzeciej, czwartej lub piątej według normy PN-EN 303 5 2012. Nie wolno eksploatować kotłów na paliwa stałe, w tym biomasę, w nowo budowanych budynkach, dla których wniosek o pozwolenie na budowę lub zgłoszenie zostały złożone po dniu 1 stycznia 2023 roku, jeżeli istnieje techniczna możliwość podłączenia budynku do sieci ciepłowniczej, która znajduje się na terenie bezpośrednio przylegającym do działki inwestora, na której znajduje się instalacja. Od 1 stycznia 2028 roku nie wolno używać kotłów na węgiel lub drewno klasy trzeciej lub czwartej według normy PN-EN 303 5 2012.